Jak się czujesz po tej stronie mikrofonu tym razem?
Dzień dobry wszystkim. E, dziwnie, na razie dziwnie. Jak e, siedziałem tutaj pierwszy raz, jak przyszedłem e, do studia, no to oczywiście czułem się tutaj bardziej bezpiecznie niż e, na tym miejscu, gdzie teraz ty siedzisz. Natomiast e, po jakimś czasie, jak się przyzwyczajesz tam i widzisz monitory, wszystko i tak dalej, to teraz jest tutaj tak inaczej całkowicie.
Mówią, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. W tym wypadku e, e, tak jest.
Siedzenia, tak jest.
E, teraz się uśmiecham, e, bo e, zdziwił mnie tytuł. Tutaj mrugam okiem do e, redaktora naczelnego siedzącego <laughs> z tyłu za mną. A, dzień dobry właśnie.
Dzień dobry.
I, I teraz ty dostaniesz jeszcze raz bęcki. A czemuś ty nam wstawił do tytułu V S, bo wiecie, mi się to kojarzy z, z
Versus.
Versus.
Tak,
versus, ale mi się to kojarzy z walką.
tak.
No, właśnie i teraz się zastanowiłam, kogóż z nas na tak walecznego <laughs> Piotr ocenił.
E, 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 Monika, pozwolisz, że się przytulę do ciebie chwilę.
Ależ proszę, to znaczy, że...
E, chodziło mi o to, że e, wiesz, ta walka miała polegać na tym, jakie ty pytania zadasz Cyrylowi, żeby on ci coś powiedział.
że... <laughs>
To jest ta rywalizacja. Jakie pytanie, taka odpowiedź, albo jeśli będzie odpowiedź wymijająca, jak sobie z tym poradzisz? Więc na ten, dlatego jest ten versus.
Ach, ale y, ja uważam, że nie ma tego złego, co by na dobre wyszło, ale y, musiałam...
Nie wyszło.
Wyszło, zaraz wyjdzie na dobre. E, dlatego, że wiesz co, Cyryl, na podstawie tego tytułu sobie pomyślałam, że y, pierwsze pytanie będzie e, takie. No to kto ty jesteś, jakbyś się tak e, w grupę wsadził? E,
Polak mały.
Właśnie to chciałem powiedzieć. Polak mały, tak.
nie jest mały i w ogóle wiecie co, oni mi dzisiaj strasznie przeszkadzają jakoś, szczególnie ten pan z tyłu.
<laughs>
Mi, milczę.
<laughs> Nie, nie. Dobrze. Nie, pytanie jest takie a propos tego um, versusu. Antagonista, współpracownik czy indywidualista? Ja sobie wymyśliłam takie trzy grupy na tej podstawie, gdzie byś się widział, ale z rozwinięciem poprosimy.
Gdzie bym, gdzie bym się widział?
<laughs> Tak.
Em, Myślę, że na pewno trochę indywidualista, e, dlatego że zawsze e, dążyłem do jakichś określonych swoich e, celów i będąc D J-em, no wiadomo, można grać w duecie, można grać w jakimś teamie, ale przede wszystkim zazwyczaj grałem sam, czyli indywidualnie do wszystkiego podchodziłem. Tak samo jeśli chodzi o inne jakieś rzeczy w życiu. Zawsze, zawsze indywidualnie, natomiast jeśli trzeba by było komuś pomóc, czy też z kimś współpracować, to jak najbardziej. Także bardziej indywidualista. Myślę, że tak.
Indywidualista z takim odcieniem współpracownika, tak?
Tak, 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 to na pewno.
Tak. No to wiesz, to, to powiem Ci, że sobie stawiam punkt, ale absolutnie nie w żadnej rywalizacji, tylko w notesiku monikowym, wewnętrznym, bo tak sobie pomyślałam, że taka odpowiedź będzie, bo ja znowu się będę śmiała z tego versusa, bo Tak sobie pomyślałam, że myślę, że jesteś jedną z ostatnich osób, z którą bym w ogóle miała pomysł wojować. I sobie pomyślałam, że współpracować to owszem. Ale potem sobie też tak właśnie wyobraziłam, jak wygląda twoja praca. Widzę to tak, że ty faktycznie jesteś sam jeden w jakiejś przestrzeni, ale jednocześnie kierujesz dużą grupą.
No tak, tak to, tak to wygląda, tak.
Tak.
Jeżeli...
Czyli te, też taka, taka, nie wiem jak to się mówi, szara eminencja. <laughs> No bo tak właściwie naprawdę, no.
<laughs> Nie słyszałem takiego określenia, fajne w sumie. <laughs> Tak, tak.
Albo M C, Master Ceremony.
Tak, tak.
No, no, no.
Y, No w sumie to jest tak, to jest y, na takiej zasadzie, że e, kiedyś obawiałem się tego, jak y, zaczynałem to, to, tą całą D J-kę i tak dalej, jak to będzie wyglądało, jak ja sam stanę na scenie, nikt mi już nie będzie pomagał, bo muszę teraz taką przytoczyć lekką historię, że e, tak, e, zaczynałem e, w Gminnym Ośrodku Kultury w Kondratowicach.
Świetnie, my kochamy historię.
E, Pamiętam, że tam e, pracował taki pan Maciek Chuda, którego serdecznie pozdrawiam i zawsze powtarzam, że to od niego się to wszystko zaczęło, dlatego że tak, dlatego że był pierwszą osobą, która mi zaczęła tłumaczyć, na czym właśnie polegają wszystkie guziki, e, wszystkie suwaki i tak dalej.
Ojciec sukcesu.
Poświęcał mi dużo czasu i on mi na początku dużo pomagał. Później powiedział, że będziesz D J-em, będziesz musiał sam być na scenie. Ja oczywiście też patrząc na, e, gdzieś tam swoich, nie wiem, D J Tiesto, tych wszystkich, jak oni tam mieli po sto tysięcy osób przed sobą, oni są je, sami na scenie, no to tak mówię, fajnie by było kiedyś, żeby chociaż te dziesięć osób przede mną stało. I powiem tak, chodziłem do tego Goku, trenowałem tam na, na sprzęcie i tam grali sobie w ping-ponga, y, jakieś tam, y, piłkarzyki, takie rzeczy i ci ludzie znajomi zaczynali mówić, że fajnie to wygląda i zaczynałem się oswajać, że jest coraz więcej osób, gdzieś tam próbowałem na jakieś dożynki, na jakieś festyny się wkręcać, y, jako pomoc taka techniczna i wtedy zauważyłem, że mm, mówiąc coś przez mikrofon albo grając odpowiedni utwór, można zawładnąć nad publiką.
Właśnie chciałam się o to dopytać, czy w tych początkowej fazie, jak ty sobie sam grałeś, a oni grali w ping-ponga, czy w rytm muzyki <laughs> odbijali piłeczkę?
Znaczy nie, ale często właśnie przerywali, kiwali sobie głową, y, zaczynali tańczyć koło tych stołów od ping-ponga. To takie fajne wspomnienie. Natomiast było też tak, że grałem do pustych ścian i, i po prostu nikogo nie było. Ja przychodziłem, y, to zawsze było tak, że po szkole mama mówiła: odrabiaj zadanie domowe. Mamo, odrobiłem. Nie odrabiałem tych zadań domowych. Po prostu szedłem wtedy do Goku albo w domu, trenowałem po wiele godzin. Natomiast jak przychodził weekend, no to wtedy od dziewiątej do dziewiątej, pamiętam, że od dziewiątej do dwudziestej pierwszej otwarty był Gminny Ośrodek Kultury. Brałem ze sobą tam swój sprzęt, który tam To za chwilę opowiem, skąd w ogóle ten pierwszy sprzęt miałem.
Tak, tak.
E, I od godziny dziewiątej do dwudziestej pierwszej grałem, czy byli ludzie w Goku, czy też nie. Po prostu grałem wtedy do ścian i trenowałem różne rzeczy, jakie tylko są, e, możliwe na sprzęcie D J-skim, ponieważ nie było tak wtedy YouTube'a, który był tak jak teraz, że wchodzisz, a tam masz, e, po prostu podpowiedzi ludzi, którzy szkolą online, tylko po prostu musiałeś samemu naciskać wszystko i sprawdzać, o co chodzi. I nieraz zdarzały się sytuacje, że tak poprzyciskałem, że nie wiedziałem, jak mam do tego w ogóle, e, wrócić. I wyłączałem sprzęt, włączałem, <laughs> żeby, żeby od nowa wszystko reset robiłem.
Reset. Mhm.
Tak, tak. Także tak to wszystko wyglądało. I jak zrobiłem tak zwane pierwsze przejście D J-skie, to ja...
Właśnie, co to jest pierwsze przejście D J-skie? Będziemy też w twój słownik trochę wchodzić.
Mhm. To jest tak, y, przejście D J-skie, tak krótko i na temat, to jest, e, jak gra jeden utwór, musi zrobić wszystko, żeby przeszło płynnie na drugi, żeby, e, osoba, która słucha tej muzyki, czy bawi się przy niej, nie odczuwała tej różnicy, tylko był taki efekt wow, to już druga piosenka, albo taki efekt zaskoczenia, że jak można połączyć te dwie piosenki, że jedna już gra, za chwilę wchodzi druga i oni są w takim szoku, że super. Chodzi o to, że zgrywasz, e, tonację, zgrywasz przede wszystkim tempo piosenki. Najważniejsze, e, w D J-ce jest tempo piosenki, czyli tak zwany B P M, że na przykład jedna piosenka ma powiedzmy sto dwadzieścia osiem uderzeń, to druga też musi mieć sto dwadzieścia osiem uderzeń i one wchodzą w siebie. Tak jest stricte w D J-stwie, natomiast jak gra się po wedding, na weddingowej scenie, takiej typowej weselnej czy innej, tak, tam już, tam już jest trochę inaczej.
Weddingowej.
Tam po prostu musisz już umieć radzić sobie z mikrofonem. Czyli na przykład jak jedna piosenka jest wolna, a wchodzić na szybką, to musisz robić tak, żeby, mm, ludzie zdążyli złapać oddech, ty musisz coś powiedzieć przez mikrofon albo zefektować coś na koniec, żeby oni po prostu, nie, że są przytuleni, a za chwilę szybka muzyka i nie wiadomo jak do tego tańczyć.
I odskakują pod ścianę.
Tak, także przejście D J-skie to najważniejsze jest płynność w przejściu D J-skim.
Yy, czyli zapomnijmy o panu, który sobie po prostu pstryka muzyką i, yy, i, i, i leniuchuje tam z tyłu. To jest ciężka praca i tak jak yy, mówisz, to yy, słuch muzyczny, takie wyczucie absolutnie trzeba mieć.
Tak, tak. Przede wszystkim ja powtarzam, y, też swoim, że tak można nazwać, uczniom, e, liczenie do czterech. W D J-ce jest najważniejsze liczenie do czterech. Jeżeli umiem policzyć sobie do czterech, a to nie jest trudne, mm, to wtedy nie ma możliwości, żeby ci te przejścia D J-skie, e, nie wyszły. Natomiast czy trzeba mieć słuch? W dzisiejszych czasach już mniej.
Mhm.
W tych, których ja zaczynałem, tak, ponieważ ja zaczynałem, e, trochę na gramofonach, na gramofonie mamy, którego zajechałem <laughs> i oczywiście na płytach Abby, bo innych płyt tam w domu nie było, jakaś Abba, Elvis Presley i tak dalej, to zajeżdżałem te płyty, bo mi się podobało to skreczowanie. Skreczowanie jest takie, takie fiki-fiki na płycie.
Tak, tak, poproszę cię, żebyś nam słownik objaśnił, bo domyślam się, że nie, nie sami już D J-e nas słuchają.
Tak. Tak, to jest takie, ja, ja to nazywam głaskanie, głaskanie płyty, żeby wychodził taki nie, nietuzinkowy dźwięk.
A, czyli to, z czym najbardziej, przynajmniej z kreskówek mi się D J-e kojarzą, czyli to żu, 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 takie, takie to.
Mhm. Tak, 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 tak.
I, y, w sumie to jest bardzo trudne. Ta sztuka skreczowania tego mixingu jest bardzo, bardzo trudna, e, ponieważ, e, tam trzeba czuć bardzo dobrze muzykę, trzeba przede wszystkim mieć słuch i bardzo szybkie ręce. Ponieważ każdemu się wydaje, że najważniejsze jest to właśnie dotykanie płyty. Nic bardziej mylnego, najważniejszy jest taki, e, suwak, który nazywa się crossfader, czyli on przechodzi ze strony A, czyli z pierwszego utworu, na stronę B, czyli na drugi utwór i musisz tak szybko to robić, żeby wtedy można było drugą ręką właśnie skreczować.
Ale to się nazywa strona A i B, bo mi się w tych dawnych płytach to kojarzyło, że strona A była z tej strony, a strona B z drugiej, a ty mówisz, że przeskakujesz między utworami.
Jak w kasecie. To jest tak, strona A jest na przykład po lewej stronie, a strona B jest po drugiej.
A, czyli nie góra, dół, tylko boki.
Dlatego zawsze... Nie, nie. Dlatego sprzęt D J-ski to jest tak, że ma się lewą stronę i prawą stronę, czyli lewy kanał i prawy kanał.
Mhm.
Tak to, tak to wygląda i trzeba robić to wszystko tak, aby mm, muzyka no, miała jakiś fajny dźwięk, a mówię, skreczowanie jest bardzo trudne, ja też się bardzo długo tego uczyłem, natomiast dzisiejszy sprzęt, y, umożliwia bardzo dużo, ponieważ już teraz nie trzeba umieć takich rzeczy jak kiedyś, bo też oprócz tego cyfrowego dźwięku, który już jest teraz nie tylko analogowy, to są przyciski, są opcje, które pomagają w tym, aby było tobie łatwiej. Dlatego ja na przykład, y, jestem zwolennikiem tego, że mm, wy-, trzeba po prostu całkowicie wyłączyć opcję synchronizacji i uczyć się grania ze słuchu. I tu właśnie też, y, że tak nawiązuję do swoich uczniów, pokazałem im, jak można grać jako taki D J, który chce być D J-em w pięć minut, a takim prawdziwym, który chce poznać całą sztukę tą D J-ską, czyli bez synchronizacji, bez żadnych podpowiadaczy, tylko po prostu ze słuchu.
Czyli uczysz ich bycia rzemieślnikami, dobrymi rzemieślnikami.
Tak, tak, tak.
Ja to takie, takie to lubię do dawnych.
Tak jak ja się uczyłem, próbuję ich, mają tą możliwość, że teraz ktoś może im to wytłumaczyć.
Mhm. Ale ja tutaj y, też chciałabym takiego troszeczkę wyjaśnienia, bo y, słuchacze nie wiedzą, kim są twoi uczniowie.
Mhm. Y, uczniowie to...
Bo się pojawili uczniowie, to wiemy.
Tak, tak, pojawili się, był tutaj, tak, był tutaj wcześniej gościem, e, Paweł Rogaliński, czyli dyrektor, e, Ośrodka Kultury w Kondratowicach.
Co, gdzie i jak, więc prosimy.
No i ja nawet szczerze nie wiedziałem, że taki kurs będę prowadził. Gdzieś tam kiedyś sobie rozmawialiśmy. No i Paweł mnie zaskoczył oczywiście tą wypowiedzią, że będzie sprzęt profesjonalny D J-ski i czy chciałbym właśnie poprowadzić taki, e, kurs, e, czy też można powiedzieć taką bardziej naukę, bo kurs to po kursie się dostaje certyfikaty i inne rzeczy. Tutaj chodzi o czystą naukę, e, bo może właśnie ktoś z tych moich uczniów zostanie jakimś może kiedyś znanym D J-em. I muszę powiedzieć, że w grupie, którą mam, powiększa się. To też nie jest tak, że na początku było sześć osób, teraz już jest osiem.
E, rozumiem, że to są nastolatkowie, tak?
Tak, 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 właśnie do tego zmierzam.
Mhm. Jaki masz przedział wiekowy?
Mm, Od dwunastu do szesnastu lat. Tak.
Czyli taki z-, do, w miarę zbliżony.
Tak, tak. Y, I mam też jedną dziewczynę. Jest tam Ula, która też sobie super radzi, mm, i myślę właśnie, że ona ma największe wyczucie rytmu. Jeśli chodzi o, o podstawy D J-skie, czyli właśnie wyczucie zgrania jednego utworu z drugim, wychodzi jej to za każdym razem lepiej niż mi na samym początku.
Mm, czyli odkryłeś talent.
Naprawdę. Mm, Bardzo możliwe, chociaż y, oczywiście są też inne tam osoby, które też świetnie sobie radzą, y, i, i nikt od nikogo nie odbiega umiejętnościami, tylko każdy, y, podoba mi się to jedno, że każdy każdemu jeszcze tłumaczy oprócz tego. To nie jest tak jak teraz jakiś hejt w internecie i tak dalej. Jeden drugiemu tłumaczy. Zrób sobie tak, y, tutaj zrobiłeś nie tak, weź sobie popraw, zacznij od początku. Fajnie, że się wspierają, chcą się rozwijać. Mamy też, mówię, taką wspólną grupę, na której e, zadają pytania różne, jak czegoś nie wiedzą, nie ma tak zwanych głupich pytań. Wszystkie pytania są e, mądre i, i ja mówię, ja nie miałem kogo się zapytać, oni mają. Jeżeli potrafię to wytłumaczyć, to piszę. Jeżeli nie potrafię tego wytłumaczyć w taki sposób, to im po prostu od razu na tych zajęciach pokazuję.
No właśnie, potrafię wytłumaczyć, y, czy to była dla ciebie taka nowa rola, bo to jest taka rola dydaktyczna i y, są osoby, które są profesjonalistami, ale nie potrafią tego nauczyć.
Trochę tak.
Czy, czy miałeś taką obawę, że czy będziesz umiał to swoje rzemiosło y, nie tylko pokazać, ale, ale i, i, i właśnie wdrożyć w tych ludzi?
To było na takiej zasadzie, że y, jak już zacząłem tak dość y, bardziej intensywnie grać po różnych y, imprezach, to ja dalej chodziłem do Goku i dalej trenowałem, ponieważ tam było profesjonalne nagłośnienie i tak dalej. I ja zawsze chciałem słyszeć się na głośniku, nie na słuchawkach, prawda? Mm, I nawet jak już grałem, to dalej przychodziłem do Goku już będąc no, dorosłym gościem, prawda? I przychodziły osoby, którym zaczynało się to podobać. No i pamiętam właśnie, e, sp-, takie mam wspomnienie, taki Michał Buszczak z Kondratowic. Mm, Też chłopak, który zaskoczył wszystkich w s-, swojej w ogóle szkole, bo nikt nie wiedział, że ja mu podpowiadam, trenuję go i tak dalej. I tak naprawdę z Michałem miałem pierwsze takie szlify, można powiedzieć, nauczycielskie. I pamiętam doskonale, tylko nie wiem, który to był teraz rok, ale, e, Wielka, <laughs> Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Nie jest to chyba istotne. Mhm. E, Któ-, która sesja?
E, właśnie nie pamiętam, musiałbym sprawdzić na jakimś zdjęciu.
<laughs> To obliczymy. Mm.
E, nikomu nie powiedziałem, że będzie Michał, y, robił pokaz. Ja go przygotowywałem do takiego pokazu i uwierzcie mi, że zrobił to tak super, bo to najpierw, aha, żeby opowiedzieć, bo już uciekam. E, zrobiłem swój pokus.
Tak, tak, spokojnie, bo nie słuchają nas specjaliści, a ci powiem, że ja tutaj też uchem, y, za tobą, y, gonię.
Tak. <laughs> Tak. Em, Było to tak, że zrobiłem swój pokaz, pamiętam, to było wtedy w szkole podstawowej w Prusach, do tej szkoły, do której też chodziłem.
Bo swoją drogą widzę, że kręcimy się, słyszę, że kręcimy się Kondratowice Prusy, ale ja jeszcze do tej twojej przeszłości zajrzę, więc skupmy się <laughs> na razie na tym.
Tak. Dobrze. I w Prusach był WOŚP. Ja zrobiłem swój pokaz i powiedziałem nagle, bo że powiedziałem po prostu, że jeszcze mam dla Państwa niespodziankę i wywołałem z publiczności właśnie Michała wtedy. I Michał wchodzi za konsolę i zrobił taki show, że ja byłem przy nim naprawdę malutki. Zrobił taki show, wszyscy byli w szoku, jak to się mówi, że wszystkim szczeny w dół spadły, bo nikt nie spodziewał się, że Michał ma takie ucho muzyczne.